Dobra, panowie i panie, teraz musimy iść tak. Na 16 poziom, czyli do Diablo idziemy. Znaczy do tego Lazarusa. Właśnie teraz powinien nam się ten portal otworzyć. Tylko teraz musimy go znaleźć. I to jest właśnie teraz to, że będzie sieka, ale nie będę już tego nagrywał. Spotkamy się już przy tym portalu, bo to też nie ma sensu, żebym to wszystko nagrywał, nie? Więc szukam, szukam i wiecie co? Znaleźć nie mogę. <laughs> No kurde, no to jest lipa. To może być wszędzie. Czasami tak się robi, że przy teleporterze? Kurde, zaraz reporterze, no przy teleporterze się to respi, no czasami, ale no. Teraz akurat nie trafiłem na to. To jest w sumie niefajne, bo znowu muszę chodzić. No ale dobra, znajdziemy to, no. Cały hełm. O, co to jest? Cały? A jaki ma być? Pół, kurde? Pół hełma? Nie wiem. Pół hełma ma być? Ojej, znowu. Ożeż. Dobra, tu coś czuję, że będzie sieka, nie? No. Te nekromanci nie są jacyś super mocni, ale no potrafią. No, o jest, udało się. Jest teleport? Yeah! Dobra, zajebiście. Teraz możemy sobie bez problemu tam wejść. Ale tak, pierw to wejdziemy sobie tutaj i pójdziemy do miasta. Trochę posprzedajemy to, co mamy. Dobra, na pewno będę musiał kupić potkę na zręczność, która się na pewno bardzo przyda. Dobra, to mogę sprzedać. Dobra, to sprzedamy to... A nie, mam. Nie, przywraca. To nie jest na manę. Dobra, znaczy na manę, na zręczność. Coś pomyliłem. To tamta wiedźma ma to. Dobra, to weźmy, kupmy, co my tu mamy. Te poty.
Coś tu jest, kurczę, no na zręczność. Dobra, pójdę do tej Adri. Dobra, wszystko mamy, to możemy iść do piekła. Teraz, do tego Lazarusa, a nie do piekła. Co ja gadam. Dobra, olejmy ich już. Portal do... Ciekawe, czy będzie trudny. No, w końcu jakiś progres mamy. O. Stare przyjaciółki, nie? Najlepsze, kurna. Przyjaciółki.
Nie mogę się tam dostać.
Czy ja widzę waypointy? Nie, to nie jest waypoint. Tu raczej nie będzie waypointa, bo jest właśnie teleport, gdzieś można teleportować, ale nie widzę w sumie wejścia tutaj. Może jest jakiś mechanizm, który to odpala w ogóle, nie?
Nie mogę tego
Dobra, no na razie nie mamy... O nie, no. Adwokat? Już mam dosyć, kurna, adwokatów. Ile mamy? Ile mamy? Dobra, co to jest? Może na razie jeszcze nie będę tu wchodził. Pierw obczaję cały teren tutaj i dopiero wtedy wejdę. Bo naprawdę nie ma sensu, żebym wchodził tam. Ale widzę, że kilka tych teleportów tu jest. No, to chyba będę musiał skorzystać. No to wychodzi. Dobra. Ale pierw poszperam tutaj, bo tu mamy jakieś księgi. Okej, no to... Kurczę, bo on tu jest. Masz. Dobra, sprawdźmy, co tu pisze. Aha. Nic nie pisze, kurna. Dobra. I co? Teraz tak będę się teleportował? Czy jak to będzie działało? To jest ciekawe. No zaraz to rozkminijmy. Ale no. I co? Nie uciekniecie, nie? O, tu coś widzę. Nie, chwila. Użyjmy tego. Zobaczmy, gdzie to mnie przyniesie. No nigdzie. Co jest? To nie działa. To też nie, bo stąd przyszedłem. Aha, bo tu mamy to.
Nie mogę się tam dostać.
I chyba muszę się tam dostać. Tak przynajmniej sądzę. Dobra, sprawdzimy jeszcze ten tutaj. Co to jest za księga w ogóle? Podły tom. No i co? I co to mi daje w ogóle? Może tak muszę się teleportować, aż mi ten Lazarus się pojawi? No kurczę, nie wiem.
Nie, to nic nie robi. Stąd przyszedłem, ale... Dobra, sprawdźmy może. O! Jakaś cutscenka. Widzę księdza tu. O! To jest Lazarus? O! To jest chyba Lazarus. Dobra, jest, kurna.
Mego pana.
A co jest? To masz z nim pogadać?
Nie mam już miejsca.
Mapa gwiazd. O kurda. Dobra. Aha, bo on pewnie będzie znikał. O, słaby jest. O jeny, taki słaby to nie jest, ale widzę, że niezła sieczka tu jest. Dobra. O jeny. Dobra. Dobra, pierw to go zabiję. Dobra, jest, udało się. Ty, nie był trudny. Dobra, Lazarus jest pokonany. To teraz będę mógł bez problemu dostać się teraz, nie wiem, do piekła, czy gdzie. Red Vex. Dobrze, niech to... O, padnij, dobra, jest. Mapa gwiazd. O, super. Mapa gwiazd, tego potrzebowałem. Bo to też jest do jakiegoś questa. Więc tu widzę, że parę itemów powypadało, więc zobaczymy, może coś dobrego się trafiło, nie? Kto wie. Dobrze. Teraz tak. Co tu mam? Co to jest? Pants Wii. Aha. Ten łuk musi być, no. Błyskawica. Dobra. Co tu mamy? 38. To pewnie nic dobrego nie będzie.
Gdzie mam to umieścić?
Hełm. Pewnie też jakieś gówno. No właśnie. Właśnie. Błyskawica, dawaj to. Mapa gwiazd. Zobaczmy.
Niosę już nic więcej.
No weź to. Kurczę. Teraz to. Dobra, mam. Kurna, jeszcze nie mam.
O, teraz mam. Dobra. To na pewno trzeba teraz tego gdzieś użyć. Tu ołtarz. Okej, ale sprawdzę, co jest tu. Nic tu nie ma. Okej. To teraz tak, do miasta musimy iść. To idziemy, teleportujemy się do miasta. I tak, pewnie Deckard Cain coś tam powie na ten temat. O właśnie. Warto mądrego posłuchać, nie?
Bardzo ponura, przyjacielu. Lazarus z pewnością będzie się smażył w piekle za swe okropne czyny. Chłopiec, którego opisałeś, nie jest naszym księciem, ale wierzę, że Albrecht jest ciągle w niebezpieczeństwie. Symbol mocy, o którym mówisz, musi być portalem w sercu labiryntu. Wiedz, że zło, któremu stawiasz czoło, to sam mroczny pan terroru, znany śmiertelnym jako Diablo. To on został uwięziony w labiryncie wiele wieków temu i boję się, iż pragnie znowu siać chaos w królestwie ludzkości.
Aha.
Musisz przejść
Dobra, to teraz będziemy musieli pokonać samego Pana Ciemności.
zanim
Jestem bardzo ciekawy, czy on będzie trudny do pokonania, czy nie. To jest właśnie dosyć interesujące. No, przekonamy się w sumie. To tam, wiecie, no, przekonamy się. Dobra, co to jest? 68, ale... O, właśnie. Mam lepszą. Dobra, no trudno. Sprzedamy to. Bo to nie jest potrzebne. Tu ma mapę. Tu ma łuk. Dobra, no to tak. Ja sprawdzę, jak to się nagrało wszystko i widzimy się za chwilę. Okej, to idziemy do tego piekła. Ja mam tą mapę, to muszę użyć tą mapę. I co z tą mapą, z tym faktem mam zrobić? Zaraz, zaraz. Co ja z tym faktem mam teraz zrobić? Co? Dobra, zaraz, bo tu są jakieś symbole, nie? Mapa gwiazd. No dobra, i co to zmienia? No nie wiem, co to zmienia. Nie tu. Wróć do Tristram. Bo coś gdzieś czytałem, że ta mapa gdzieś pokazuje jakieś wejście w mieście. Coś takiego. Ale pewny nie jestem. Kurda, nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Może kogoś popytać trzeba. Bo też tak może być. Dobra, to może tak zrobimy, że popytamy po mieście. Może ktoś coś tam powie na ten temat.
Nie mogę się tam dostać.
Może ktoś coś tam powie albo coś.
Nie mogę się tam dostać.
Wróć do jaskini, to nie. Nie, bo to raczej... Chociaż... Nie no, trzeba pogadać z nimi. Wszystkimi. Dobra. Ty pierwszy.
Pozdrowienia, Antoniu.
Mapa gwiazd.
Nie jest w stanie ci pomóc, to udaj się do Kane'a. Co sprawiło, że pomyślałeś, że będę coś wiedział na ten temat? To wygląda na poważną sprawę.
Aha, z Adrią albo Kane'em. Dobra. Pogadam to z Kane'em jeszcze.
Posłuchaj.
Our time is running short. I sense his dark power building, and attaining his full might.
Dobra, może on coś powie. Ale on nic nie mówi o tym.
Twoja opowieść jest bardzo ponura, przyjacielu. Lazarus z pewnością będzie się... Nie jest naszym księciem.
Kurde, nie to klikłem.
Ale wierzę, że Albrecht jest ciągle w niebezpieczeństwie. Symbol mocy, o którym mówisz, musi być portalem w sercu labiryntu. Wiedz, że zło, któremu stawiasz czoło, to sam mroczny pan terroru, znany śmiertelnym,
Aha. Ale ten, gdzie jest ten labirynt? W sercu labiryntu.
uwięziony w i boję się, iż pragnie znowu siać chaos w królestwie ludzkości.
Dobra, do labiryntu musimy iść. Dobra, ale gdzie ten labirynt jest? To jest dobre pytanie. Dobra, spytajmy Adri, może ona coś nam powie na ten temat.
Wyczuwam duszę szukającą odpowiedzi.
Może ona coś nam powie na ten temat.
Wyczuwam duszę szukającą.
Oh, I'm afraid this does not bode well at all. This map of the stars portends great disaster, but its secrets are not mine to tell.
No, porozmawiałem, dobra. Ale pytanie teraz takie, gdzie jest ten labirynt? Bo w sumie to nie wiem. Kurde, wam powiem, że średnio bym powiedział. Do labiryntu muszę iść gdzieś. Katakumby, no nie wiem. A może tu jest labirynt? Nie no, chyba raczej nie. Nie, to są lochy. To gdzie może być labirynt? Jaskinia, katakumby, piekło. Ale ja tam byłem. O... Gdzie ten labirynt może być? Pan Diablo, kurna. Dobra, no ale tu raczej nic kurna nie ma. Mogę się teleportować? Nie. To nic się nie dzieje. To teraz mam zagwozdkę, wam powiem, bo...
O, to teraz nie działa, nie? Bo tu pisało coś o 17 poziomie. Coś kojarzę. Więc na to wychodzi, że może musimy na 17 poziom iść. Poziom 16. Dobra, wróćmy na ten poziom. O! O, teraz coś się zmieniło, widzę. O! Dobra, mogę zejść tam niżej. O, dobra. To o to chodzi. Okej, domena terroru. Okej, no to co? Zbierzamy kolejne lożki, nie? Ciekawe, czy zrobi nam analny terror, nie? Jestem bardzo ciekawy. To jest interesujące. Mam nadzieję, że sobie z panem grozy poradzę bez problemu. Bo on trudny aż taki nie jest, nie? No, on taki trudny nie jest, więc... Kurczę, nienawidzę ich, no. Czu, czu. Ej, dobra ta pała jest, ty. Naprawdę. To mi się podoba. Ciach, ciach, mach, pach, kurna. Kurczę, ten będzie mnie stale nawiedzał chyba. Hu, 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 hu. Hu, hu, hu. Tu, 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 tu. Sorry, że nic nie mówię, ale co mam mówić? Prócz tego, że na przykład, nie wiem, Ferrari ostatnio komuś na wywiadzie narąbał taki farmazon, a on mówił, że nie powinno się atakować z zaskoczenia. No ale no niestety. I najgorsze jest, że ludzie to oglądają i potem odwalają takie rzeczy, a Ferrari pozuje na jakiegoś zasadami człowieka, przecież ten gościu to w ogóle zasad nie ma. To jest człowiek bez zasad, dno i wodorosty. Tak naprawdę. Dobra, pójdziemy tu. O, shurikeny.
Uuu. No i to rozumiem. Rycerz Fildon Młota. Bijemy, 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 bijemy. Bardzo silny potwór, serio? Taki silny nie był aż. Powiedzmy, że był słaby. Eliksir. Eliksir siły, okej.
Nie mogę tego jeszcze zrobić.
Dobrze, i teraz tak, idziemy do góry. Ciekawe, jak daleko ten pan Grozy jest. Ale to raczej potem nie skończymy chyba gry, bo jeszcze mamy ten dodatek do przejścia, nie? Przecież jest ten dodatek do przejścia. Ja bym miał samą podstawkę, to by tak było, nie? Co, też bardzo silny potwór? Nie. To nie pisze bardzo silny potwór. Wow. Trochę właśnie te zamrożenie trochę uciążliwe jest. Więc... Dobra, co to jest? Teleport? O, przepis. Tarcza wojownika. W dupie mam te przepisy. Za dużo zbierania. A te ścierwa nie są potrzebne. Może wiecie, no... Może by dobre było, nie? Nie mówię, że nie, ale no... Wolę zarobić kasę i mieć hajs. Widziałem takiego youtubera, gdzie właśnie patrzyłem, jak przechodzić tą grę, jak czegoś nie wiedziałem, co zrobić, na przykład, to sobie kikłem i on właśnie <laughs> robił serię ze wszystkimi postaciami, grał, nie? Magiem, wojownikiem, każdego po kolei. Widać, że to jest zapaleniec Diablo, że bardzo lubi Diablo. Jak można takie gry nie lubić, no? Walczymy z hordą demonów, jesteśmy Nefalemem, który musi ocalić świat, miasto Tristram.
I w ogóle, nie?
Nie chcę już nic więcej.
Tu, tu, tu. O, pierścień wypadł. Dobra, co my tu mamy? Pierścień. Ciekawe, czy dobry. No, pewnie taki zwykły jakiś. Zapewne. Który i tak trzeba zidentyfikować. Dobra. Gdzie idziemy? Lewo, prawo? Prawo pójdziemy. Bo nie wiem, gdzie on dokładnie może być. Odporność na błyskawicę. Kurde, ile ich tu, tych nekromantów. Trochę ich dużo, nie powiem, że nie.
Nie mogę tego jeszcze użyć.
Zaraz, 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 chwila. O, teraz mogę tego użyć. O kurde. O cholerka. Jestem trochę w dupie. Dobra, muszę się ich trochę pozbyć. O. Dobra, jest. Kurczę, oni też mogą ich wzywać, czy oni jakoś się respią? O, jeny. Dobra, jest. Dobra, pozbierajmy te złoto. Fajnie by było, jakby z automatu się podnosiło. Ale tak kolorowo nie ma, niestety. Dobra, przynajmniej się zwraca za mikstury i teleporty, więc to jest kurczę plus tego wszystkiego.
Tyle tego zużyłem? O. Dobra, idziemy. Może się teleportuję do miasta i kupię te poty, żeby potem nie wracać niepotrzebnie. A kurczę, no.
Jesteś kolega, przyjacielu.
Dawno mam, już ci to mówiłem, że muszę się leczyć. O, dawaj potki. Dobrze. Teraz tą mapę. Nie wiem, gdzie tą mapę użyć, ale chyba na tym poziomie. Tak przynajmniej sądzę, że to tu trzeba użyć. Mam nadzieję w ogóle taką. No. Przynajmniej szybko padają, no. I teraz wiem, gdzie oni się pojawią, no. Bo to zawsze takie światełko wokół nich się pojawia, zanim mają się pojawić. Więc... Poszedłem naokoło, no okej. Zaraz się broń zepsuje. Ale jeszcze nie będę się teleportował. Poczekam, aż się całkowicie zepsuje, to wtedy się teleportuję. Wtedy się teleportujemy. A, no to pójdziemy teraz w tym kierunku. Podszedłem tu niżej. A ten Diablo jest niby na 17 poziomie, to coś czuję, że tu będzie jeszcze kolejne zejście. O, tu mamy jakiś mechanizm. O. Dobra, chodź tam, no. O, ten lepszy doradca jakiś. Ale nie zabiera mi jakoś HP dużo. Więc, <clears throat> aha, bo mam dobrą odporność chyba na ogień i dlatego właśnie.
Dobra, leży. O, coś wypadło. Gumowe jebadło, <laughs> haha. Dobra, co tam wypadło? Kolczuga. Którą sobie w dupę mogę wsadzić. A co jeśli ona będzie dobra? Dobra, bo tu mamy jakiś mechanizm, który by trzeba było ogarnąć. O, pierścień. A to co to jest? Teraz sprawdźmy, co się stanie. Nic. Nic. A może coś się otworzyło gdzieś? No nie, nic nie ma. Nie wiem, może jeszcze coś jest. Jakiś mechanizm. Może wajchę trzeba gdzieś pociągnąć albo coś. O, tu jest kolejny ten.